I któż by się spodziewał, że pola rzepaku staną się hitem Instagrama? Co na to pion fotografów? O tym już teraz w naszym studiu Michał Leja, fotograf.
Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry. A także na Skypie Jan Ulicki, fotograf, autor zdjęcia Zagajnik Miłości, które zrobiło absolutną furorę w zeszłorocznym sezonie rzepakowym.
Dzień dobry.
I Tomasz Olszewski, także fotograf.
Który jest tutaj.
Zaczniemy w takim razie od Michała.
Dzień dobry.
Powiedz mi, czy ty w ogóle jesteś na Insta, jak to się mówi?
Jestem nawet z dwoma profilami, chociaż to nie są fotografie typowe dla Instagrama.
O proszę.
Ja robię swoje prywatne projekty, zapraszam na oba profile. One są o zupełnie czym innym. Jeden jest czarno-biały, drugi jest kolorowy, ale jestem, tak, jestem.
Zanim powiemy o tych polach rzepaku, jak one wyglądają w praktyce, kiedy chcemy je sfotografować albo siebie sfotografować na ich tle, powiedz mi, jak ty w ogóle reagujesz na takie sezonowe albo nawet paroroczne trendy, które obserwujesz w social mediach?
W social mediach. Na trendy, które obserwuję w przyrodzie, reaguję bardzo entuzjastycznie. Social media są od tego, żeby się dzielić takimi spostrzeżeniami i własnymi chwilami, a te chwile też wynikają z tego, że przeżywamy tą sezonowość. Więc jestem jak najbardziej na tak. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Dzielmy się tym. Od tego są media społecznościowe. No i ten Insta, sama nazwa wskazuje, jest tą chwilą, czyli dzieleniem się chwilą. Więc jakby jestem za, oczywiście.
I tą chwilą podzielił się Janek. Janku, powiedz mi, czy to był tak zwany spontan, czy przemyślana sesja od A do Z?
No ja myślę, że to była bardziej taka hardkorowa troszkę akcja, ponieważ akurat ten zagajnik miłości, który macie tutaj po mojej, w sumie nie wiem której stronie, <laughs> bo mi się teraz miesza. W każdym razie akcja, tak, no to po waszej prawej.
Po naszej prawej.
Akcja była taka, że po prostu zobaczyłem gdzieś ten zagajnik już wcześniej na jesień. No i jak się dowiedziałem, że tam naokoło niego zakwitły rzepaki, no to po prostu ruszyłem z Krakowa. Akurat to była taka spontaniczna akcja, że pojechałem BlaBlaCarem. Później kolega mnie jeszcze tam podwiózł. No i później już nie miałem jak wrócić, bo mnie BlaBlaCar wykiwał. Także wracałem <laughs> jeszcze autobusem do Katowic. No i z Katowic jeszcze do Krakowa, także wróciłem finalnie w nocy, ale myślę, że dla takiego zdjęcia było jak najbardziej warto, ponieważ ten zagajnik to jest coś, co po prostu robi furorę na całym świecie. Zwłaszcza, że istnieją pogłoski, że ten zagajnik jest uformowany naturalnie, więc to dodaje mu takiego jeszcze dodatkowego charakteru istnego cudu natury, można tak powiedzieć.
Czyli to serce, które widzimy, jest podobno ukształtowane naturalnie.
Tak, według tego co wiem, tak.
No nie jest to efekt przeróbek.
Niewiarygodne.
No i któż by przypuszczał, że z takiej felernej podróży nagle po prostu hit Instagrama. Słuchajcie, tak się zastanawiam, jeśli chciałbym sobie zrobić taką sesję, może nie sobie, dobrze, w takim razie chciałbym na przykład Gosi Tomaszewskiej albo po prostu sfotografować taki cud natury, to gdzie najlepiej się udać?
Mnie.
No myślę, że no po prostu trzeba.
Tomku? O, przepraszamy cię, Janku, teraz widzisz.
Oczywiście najlepiej się udać na Roztocze. Roztocze jest piękne wiosną, praktycznie o każdej porze roku, innej porze roku również. Ja pochodzę ze Zwierzyńca na Roztoczu i lokalny patriotyzm nie pozwala mi sądzić inaczej, że te najpiękniejsze pola rzepaku są właśnie na Roztoczu.
Właśnie widzimy w tej chwili na naszych ekranach jest Roztocze, które ty sfotografowałeś przepięknie. Ten dywan jest podzielony, taki łaciaty, ale również przepiękny.
Tak, w czasie kwitnienia rzepaku pola są bardzo malownicze, wąskie miedze Roztocza Zachodniego wyglądają jak dywany. I mimo, że często fotografuję te same miejsca co roku, wyglądają one nieco inaczej i tworzą zupełnie nową, inną kompozycję.
Janku, ja się tak zastanawiam, jeśli byłbym fotografem naturszczykiem, amatorem, to w takim razie gdzie mógłbym się jeszcze udać, żeby rozpocząć swoją przygodę z fotografią? Bo nie tylko przecież polami rzepaku człowiek żyje.
Po prostu trzeba jeździć i szukać. Można wsiąść sobie na rower, można wsiąść do auta i trzeba jeździć, bo Polska jest piękna i ma wiele skrywanych rejonów, o których jeszcze nie wiemy. I myślę, że ta pandemia, która była teraz, nam to dobitnie uświadomiła, ponieważ większość osób w tym okresie, czyli na wiosnę, no to wyrusza gdzieś na Morawy, do Toskanii włoskiej, a tymczasem w naszych tutaj rejonach polskich mamy po prostu mnóstwo takich terenów, które robią wrażenie na całym świecie, bo też na swoich mediach społecznościowych mam mnóstwo osób, które się zachwycają po prostu z całego świata, więc trzeba jeździć i szukać. No, to jest jedyna recepta, po prostu nie siedzieć na tyłku w domu, tylko ruszać przed siebie i działać.
Michale, wiosna to taki moment, kiedy generalnie natura jest przepiękna, kwitnie i bardzo się zmienia dynamicznie. Co zrobić, żeby dobrze sfotografować właśnie naturę?
Przede wszystkim ustawić budzik na bardzo wczesną godzinę. To charakteryzuje pracowitego fotografa. A pracowity fotograf będzie miał, dokładnie tak, będzie miał efekty swojej pracy.
Tak, do naszej pracy.
Czyli wyruszamy rano.
Wyruszamy rano, ale też oczywiście nie odstawiamy na margines popołudnia. Chodzi tak naprawdę o kąt padania światła, o światło, słońce. Też jakby inaczej się zachowuje atmosfera o poranku, inaczej się zachowuje po południu i wieczorem. I o czym jeszcze trzeba pamiętać? O tym, żeby się przygotować na długie godziny oczekiwania tak naprawdę, na przykład na światło, żeby mieć odpowiednie narzędzia, żeby to był czasami statyw, zestaw filtrów. Kolega tutaj wykonał tą piękną fotografię zapewne albo za pomocą bardzo wysokiej drabiny, albo drona. Więc to są narzędzia, z których my korzystamy. I oczywiście dobry fotograf musi być przygotowanym fotografem.
My też teraz pokazujemy, przed chwilą, a i nawet teraz podglądam właśnie sobie, pokazujemy zdjęcia od Państwa. Bardzo dziękujemy i oczywiście cały czas zachęcamy Was do aktywnego udzielania się na naszym Facebooku. Jesteśmy naprawdę pod ogromnym wrażeniem wszystkich fotografii, które do nas nadsyłacie. Panowie, serdecznie Wam dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
A tymczasem
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
pytanie do Centrum Sterowania
Dziękujemy.
Ale jeszcze mieliśmy powiedzieć bardzo ważną informację, że drodzy Państwo, przestrzegamy, żeby w polach rzepaku nie przebywać zbyt długo, ponieważ może być to drażniące dla nas, tam mogą być pestycydy, mogą być pryskane, więc uważajmy na to.
Światem. Tak? A tymczasem Centrum Sterowania Światem mi odpowiedziało, że teraz sprawdzimy sobie nasz rozkład jazdy na dalszą część pytania na śniadanie.